Witajcie, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Fikus i znowu byłem w kinie.
Traffic is building rapidly downtown as citizens rush to get home.
Stay safe, sweetie. Stay safe.
If you're not purging, we advise you to get off the streets. It'll soon be a war out there.
This is the commencement of the annual purge. At the siren, all crime, including murder, will be legal. All emergency services will be suspended.
Dziś chciałem zaprezentować wam film Noc Oczyszczenia Anarchia, czyli druga część Nocy Oczyszczenia. Od razu powiem, że myślałem nad tym, że po pierwszej części ten film w ogóle nie wypali, że ludzie nie będą chcieli oglądać morderstw raz na rok, bo na tym polega fabuła. Jeżeli ktoś nie oglądał jedynki, nie wie, na czym polega dwójka, od razu skrócę fabułę. Jest to dzień, który głowa państwa ustanowiła, raczej to jest takie jakby ojcowie narodu, czy jak oni tam mówili, ustanowili, że raz w roku jest noc, w której każde przestępstwo jest dozwolone, od morderstwa po gwałty oraz kradzieże. Wszystko to jest owite tak, że po prostu ludzie zamykają się w swoich domach, a ci, którzy chcą oczyszczać, wychodzą na ulicę tabunami i po prostu zbierają swoje grupy i oczyszczają. Oczyszczenie. Na czym polega oczyszczenie? Oczyszczenie to jest to, że bierzesz po prostu dubeltówkę, ładujesz ją na skurwysyna do pełna i ładujesz komuś w głowę. Na tym polega cała fabuła. W pierwszej części akcja działa się w domu i w tym domu po prostu rodzina broniła się przed ludźmi, przed bogatymi ludźmi, którzy po prostu chcieli ich zamordować. Nie wiadomo za co, nie wiadomo po co, po prostu dla zabawy. Druga część jest jakby zbitkiem. Mamy trzy grupy bohaterów. Dziewczynę, chłopaka, którzy chcą się rozstać i razem jadą się jakby ukryć do siostry i z nią jeszcze pogadać. Oraz matkę, córkę i ich dziadka. I trzecim bohaterem jest były sierżant. Dopiero to jest mały spoiler, bo na końcu filmu okazuje się, że to jest sierżant jakiś wojskowy czy coś takiego, ale to nie jest za duży, więc mogę mówić. I on chce oczyścić tam jedną osobę, powiedzmy oczyścić, no nie będę mówił kuriozalnie, że chce jej wyjebać w łeb. I po prostu on wychodzi na miasto uzbrojony kamizelka, gnacior, pistolety, granaty, wszystko co tam ma i wychodzi na miasto. Jedzie swoim opancerzonym wozem, cały w blachach przeciwpancernych. Nagle patrzy, że do ciężarówki chcą władować te dwie dziewczyny właśnie z tym dziadkiem, ale akcję z tym dziadkiem poznacie później. I po prostu on im pomaga, fabuła toczy się dalej, spotyka jeszcze tą dwójkę, ta dwójka jest goniona przez inną grupę oczyścicieli, którzy sprowadzają ich dla bogaczy, bo bogaci ludzie boją się w sadze tego filmu, w Nocy Oczyszczenia, bo to jest, opiera się na tych bogaczach. Oni się boją wyjść na ulicę sami oczyszczać, to po prostu płacą ludziom za sprowadzenie innych i oni sobie robią z niego męczennika albo polowanie. Ja na początku wchodziłem na salę kinową mało przekonany, że dwójka wypali, ale powiem wam, że wypaliła, bardzo dobrze wypaliła. Druga część, moim zdaniem, była o wiele, o wiele, o wiele jakby tak spójna niż jedynka. Nie mówię, że była lepsza, bo była na tym samym poziomie, ale była naprawdę spójniejsza, bo jedynka była strasznie przygadana. Tam było mało akcji, ale strasznie dużo wyjaśnienia. Może to był taki pilotażowy, jakby pierwsza część pilotażowa. I na końcu trójki, Boże, Boże, przepraszam, dwójki, bo jest jakby taki małe streszczenie, że będzie trójka. No, coś takiego, coś takiego, więc na pewno jeszcze się spotkamy przy recenzji Nocy Oczyszczenia. Cały tytuł Noc Oczyszczenia Anarchia, czyli The Purge Anarchy, czy coś takiego. Tłumaczę oczywiście, ja zawsze muszę się do tego przyczepić, tłumacze zrobili dobrą robotę, przetłumaczyli bardzo dobrze, gratuluję. Gratuluję, przetłumaczyliście dwa proste słowa. Gratuluję, naprawdę gratuluję wam, że w końcu kupiliście słownik języka angielskiego. Tak. Kolejna sprawa to jest oczywiście bardziej aktorzy. Naprawdę nie rozpoznałem żadnego tam bardziej znanego aktora, nie wiem czemu. Chyba jedna tam była aktorka, tylko jedna znana, nie wiem, ja nie rozpoznaję takich aktorów, ja rozpoznaję tylko znanych albo mało znanych z filmów klasy B. <laughs> Ale powiem wam, a chwileczkę, połowa z was na pewno rozpoznaje inne gwiazdy, wiecie o co chodzi, nie? Wiecie o co chodzi. Ale dobra, mniejsza o tym. Ogólnie fabuła spójna, gra aktorska, no momentami po prostu jest ślamazarna, kisielowata, taka bez życia. Ty, obroń nas! Obronie. No ale obroń nas, nie widzisz? Obronie. I tak przez 10 minut. Trochę ślamazarnie, ale ogólnie film dobry. Co do efektów specjalnych, efekty specjalne były bardzo dobre. Akcje z walką, czyli łamanie kości, tam przekręcanie karku, były naprawdę epickie. Dla kogoś, kto lubi kino akcji, dla kogoś, kto lubi naprawdę się zabawić przy filmie, bo ja oglądałem go z ciekawością, ani razu nie kręciłem się dupą i a kurde, ja chcę stąd wyjść, nie? Ja chcę stąd wyjść, aż mi krzesło trzasło. Ja chcę stąd wyjść, nie? Nie miałem tak naprawdę. Na pierwszej części męczyłem się trochę momentami, bo po prostu film potrafił tak zanudzić, że się chciało ziewać. Ale dwójka, naprawdę jestem z niej zadowolony, kupa dobrej roboty, wszystko jest naprawdę git.
Więc moja ocena to 7 na 10. Jeżeli ktoś się przyczepi, że za mała, za duża, jakbym dał 8, by było za dużo w niektórych aspektach, jakbym dał 6, by było za mało i sam moja taka etyka <laughs> recenzenta by mi na to nie pozwoliła. Więc zapraszam na kolejną recenzję, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i mam do was jeszcze jedno pytanie. Jeżeli byłoby coś takiego jak Noc Oczyszczenia, kogo byście chcieli zabić? To wszystko zostanie między nami w komentarzach, więc piszcie. Zapraszam na trailer.
Traffic is building rapidly downtown as citizens rush to get home.
Stay safe, sweetie. Stay safe.
If you're not purging, we advise you to get off the streets. It'll soon be a war out there.
This is the commencement of the annual purge. At the siren, all crime, including murder, will be legal. All emergency services will be suspended.
You know how dangerous it is. This won't bring him back. It won't make you feel any better. Don't do this.
It's late. You need to leave.
Your government thanks you for your participation.
There's an unwritten purge rule. We don't save lives.
What is this?
Tonight we take lives. We can't have any interference.
Just drive, just drive. Stick to the plan.
We can't have heroes. No heroes.
Thank you.
Follow me.
Oh my God.
Hey, we have to go now! Move, don't stop! The only way we stay alive is if we stay together.
You shouldn't be out here.
Keep moving and stay quiet.
Why haven't you just killed us already? Oh my God, where are they taking us?
<laughs> This is a superb lot, fresh off the streets. This is the last purge of the evening. The bidding will start at 200,000. Purgers, please suit up. We'll see you shortly on the hunting grounds.
We're gonna have people in front of us, we're gonna have people behind us. Don't stop. Don't look back. Run for your life.
People like us, we don't survive tonight!
It's my night to burn! Fight back!
They're coming. Just remember all the good the purge does.